Zawsze przyjeżdżam tutaj, jak tylko mogę. Nie byliśmy tutaj trzy lata, niestety przez pandemię troszeczkę mieliśmy z mamą problemy zdrowotne, więc troszeczkę nam się przedłużyło, ale tak to co roku przyjeżdżamy z mężem i z dzieciakami, pospędzać trochę czasu na plaży i z rodziną, bo zawsze tęsknimy tam do naszych, do naszych kątków i zakątków. Myślę, że głównie będziemy rozmawiać o Gajowym, ale na pewno wspomnimy też o wcześniejszych książkach, które wydałam przez ostatnie trzy lata. Ale jak zaczęłam pisać, no to jakoś tak poleciało to wszystko i potem jeszcze właśnie wpadła e, historia, którą chciałam w ogóle opisać i zaczęło się zrobić tyle, że już było za dużo na opowiadanie, więc mówię, jak już mam tyle napisane, mówię, dobra, to zrobimy książkę. Jestem strasznie poddenerwowana dzisiaj, właśnie weszła moja pani od polskiego z, z podstawówki i już mi się ręce spociły, także ekscytacja jest coraz większa. W sumie ja mogę mówić, wiesz, godzinami, to, to nie jest problem, ale chyba im więcej znajomych twarzy, tym większy stres w człowieku, żeby głupoty żadnej nie powiedzieć, bo jak się rozmawia z osobami, których się nie zna, to można sobie powiedzieć, co się chce. A tutaj wszyscy mnie znają, więc muszę się chyba dzisiaj trochę bardziej pilnować. Ale ekscytacja chyba bardziej niż stres.